Szczęść Boże, to jest moja żona Ania, a ja jestem Robert. Formujemy się od szesnastu lat w domowym kościele przy parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Lubartowie.
Chcemy podziękować Bogu za osobę księdza Franciszka Blachnickiego i jego dzieła. Dziękujemy za krucjatę wyzwolenia człowieka, której jesteśmy członkami. Dzięki niej czujemy się naprawdę wolni i wyzwalający.
Dziękujemy również za oazę młodzieżową, w niej dorastaliśmy.
Dziękujemy za dar domowego kościoła. To wspaniała droga do nieba dla nas i dla całej naszej rodziny.
Za wszystkie dzieła księdza Franciszka Blachnickiego kształtujące nasze życie. Chwała Panu!
Chwała Panu!